W tym filmie będę się uczył budować, będziemy grać w Battle Royale. No i zobaczycie, jak to było, przechodząc do tego filmu i nie będę przedłużał, tak jak zawsze. Nie zapomnijcie zostawić suba i lajka na tym kanale, żeby wbić nasz bardzo ważny cel. Siemaneczko widzowie, to jest chyba, nie wiem, jakaś dwudziesta próba, bo widzę. Nie pytajcie się o mano oczywiście. Trzy, nie pytajcie o mój internet. Mam psychicznie go dosyć. Psychicznie po prostu. Jak ja próbuję coś zrobić, to mi ściany stawia, kiedy byłem na próbie odcinka. Ja chciałem sobie strzelić, sobie chciałem strzelić ten, yy, czepiaczką, to mordo mi ścianę drew- yy, metalową postawiła. Czyżby tu był jakiś typeczek? A fajcie naboje nie starczy. Lecimy, widzowie, tam, gdzie ten typek zaznaczył. Nie, weź se pomasz. Tam, gdzie ten fioletowy, kurde. Chłop zaznaczył! Chłop zaznaczył te yy, wykrzywione wieże. Ja rozumiem, że to jest spoceńce lecą, ale ja, ja, ja widzowie jestem wielkim spoceńcem, ale na minusie. Tyle wam powiem. Tyle wiem o swoim życiu. Jestem spoceńcem, ale na minusie. Tak, to jest skrzynka. To jest duży koszyczku, biorę cały lucik. Oczywiście pijemy sobie małe poteczki. Mm. Jedziemy tam do typeczków.
Tyle wam powiem. Po prostu się wywaliłem z łóżeczka. Widzę, czy to jest sposób na schodzenie? Tak, oczywiście. Tylko często was może po prostu wywalić. E, e. Internet zaczyna ze mną igrać. A tego nie będzie. Yy, za, znaczy będzie, ale za oknem. Dobra. Muszę być gotowy na wszystko ze strony tamtej. W ogóle mam wrażenie, że tam prawie nikt nie poleciał. I przede mną jest to, to co? Przyjemny park. Zaznaczam. Przyjemny park. To, że ja mam pięćdziesiąty poziom wiedzy. Pan, e, czy no ja, że ja mam pięćdziesiąty poziom taki du duży, to nie znaczy, że jestem dobry, pamiętajcie. To jaki ma poziom nie świadczy o człowieku. Weź się wal. A weź! Marnuj, marnujesz naboje. Czy zrobiłem tak na złość? To jest skrzynka. Ja sobie wezmę z niej ludzik. Patrzcie! A weź sobie wysadź to. Ja mam w dupie. Patrzcie, patrzcie, co zrobię. Czekaj. Dziękuję, widzowie. Błagam.
Lecimy, widzę, ja wiem, że czasem nic nie mówię, ale duża pota. Naboje sobie wezmę, a jednak wywalę tę dużą potę. A nie, to sobie wezmę. Oczywiście zbieram sobie tutaj, bo ja się uczę budowania, widzowie. Oczywiście gramy Battle Royale nie bez celu. Już chyba każdy wie, dlaczego gramy Battle Royale. Mam ochotę mu... A mogę mu to zniszczyć? A wiesz co, rozwal to sobie. Mogę mu to zniszczyć? Nie można, widzowie, źle reagować na innych typeczków. To jest w ogóle piękne, że, że mam tą broń i że mi wydropi... Znaczy, no tak, w jakimś części mi, a w jakiejś części jemu. Kto chce granat uderzeniowy, ja sobie wezmę. A tym biurkiem, który tamtą skrzynkę z nabojami też chętnie otworzę. Te naboje sobie też chętnie wezmę. No i te naboje z góry też sobie chętnie wezmę. Oczywiście, widzowie, najważniejsze jest w Fortnite to, żeby się nie bić. To jest strategia niektórych graczy i takich bardziej spokojnych graczy, nie jak na przykład, kurde, Jacob albo yy, Kepcio. To jest strategia takich zwykłych.
Pompa lepsza! Może to nie jest lepsza pompa, ale lepiej gdzieś. Dobra. A to nie jest stroną, to... A. Jednak jest. Ale kto ocenia konia po wyglądzie? Znaczy kto... Mm. Przepraszam, kto ocenia książkę po okładce? Albo inaczej brzmiało to przysłowie, jak ja się nie znam na przysłowiach. I ta... Ja mam złotego, kurde. Boże, weź mnie nie strasz. O, potrzebuję apteczki. Nie ma tutaj, widzę, żadnej apteczki, ani żadnego fajnego leczenia. To jest takie... Mam takie... Co, co się stało? Co się stało? Mi grę zbagowało. Dosłownie przed chwilą mi przez chwilę grę zbagowało. Real. No i muszę teraz pełznąć. Wiem, że oczywiście mógłbym... I chyba tak zrobię. Że to się wybije. No i zdobędę bandaże, które po prostu zaznaczę. Oczywiście skrzynka niedobrana.
Spokojnie, na spokojnie. Tu się nie liczą fragi, tak? Tu się liczy zwycięstwo.
No matko. Żałobsko. Po prostu żałobsko, ja grać nie umiem. Typ miał tylko pompę.
No nie no! Pomocy, po prostu krytycznie. Yy, no to co? Yy, opuść. Co? Dzięki, stepy. Drużyna uratowana. Drużyna uratowana. Dobrze. Mordo, nie oceniaj książki po okładce. Bo sama nią, bo sam... Bo ona ci odpowie, sama nią jesteś tą okładką. Bo jest taka słaba! Dobra, let's go, widzowie, lecimy, lecimy. Myślałem, że to już, tam już grę mamy z głowy. Dosłownie tak myślałem. A jedyne, co wam mogę pomóc, to... Sztucer, zarąbiście. Strzelba. Ciężki karabin maszynowy to zamiast... Y, co to jest? Rękodzieło. Choć ja w sumie jestem lepszy w sztuceru.
Nie wiem, widzowie, chyba zamiast granatnika, dobra. Lecimy. Widzowie, moje itemy są totalnie na minusie na razie. No, ja wiem, że chyba znowu nic nie mówiłem z tego, co mi się wydaje. Eee! Strefa gówniana. Mam wrażenie, jakby to był jakiś typek. Wiem, że to bez sensu, ale... To to pompa i piękny headshot. W ogóle jakiś typek kiedyś wygrał gierkę, bo się przebrał jako krzaka i stał... Kurwa, co ty mordo, krzak. Myślałem, że nasze poziomy gracze jeszcze nie wiedzą, co to jest krzak, więc... Ja pierwszy muszę być w tym domu. O, dużo mi to da. Z tego, że nie umiem budować, no to chyba to mi dużo da. Ja już sobie widzę, dam na ceglane. Aha, bo mówisz. Ciekawe, czy typek się by zdziwił, gdybym teraz tak rzucił ten. Ale się tam nawalają ostro. Nie mówię, typek robi skybase. Typek robi skybase. Mordo, tak jakby ja rozumiem, że ty robisz skybase. Robimy razem skybase? Mordo, chcesz robić skybase? Bo ja ma, mam ochotę na skybase. Sz- On jest głupi. Ten Krystian jest głupi. Z ma H P to na pewno sobie poradzę. Niech się leją, spokojnie. Pamiętaj, że moje budowanie tak już jest na minusie. Ja się widzę, tutaj uczę budować. Naj. Wy zostać tylko ty na dwóch?
Stresująca widzę chwila. Nie widzę, to jest piękne, bo typkowi cztery H P zostały. Oczywiście widzę, ta rundka była dość długa, no widzimy się w kolejnym odcinku już niedługo. Yo!